Białoruskie władze tradycyjnie od wielu, wielu lat kształtowały Polskę jako jednego ze swoich głównych wrogów, takich, powiedziałbym, operacyjnych wrogów, to znaczy tych, którzy rzekomo w imieniu całego Zachodu pracują na rzecz obalenia reżimu Łukaszenki. I w zależności od tego, jak wygląda sytuacja polityczna samej Białorusi, jej relacje z Zachodem i poziom represji, tym bardziej ta propaganda jest nasycona. Natomiast czy w 2006 roku, czy w 2010 i 2011, czy po 2020 roku, tradycyjnie Polska była przez propagandę białoruską traktowana jako wróg numer jeden. Ja mam wrażenie, że wiąże się to z tym, że po prostu o ile Rosja się postrzega jako supermocarstwo, dla którego głównym wrogiem zawsze były Stany Zjednoczone, to Białoruś musiała sobie znaleźć wroga bardziej porównywalnego potencjałem, bo myślę, że nawet odbiorcy białoruskiej propagandy nie uwierzyliby w to, że Białoruś stawia czoła całym Stanom Zjednoczonym, a już kiedy propaganda tłumaczy, że tym głównym wrogiem, tym, kto knuje najczęściej i najbardziej konsekwentnie przeciwko Białorusi, jest Polska i Litwa, bo to zazwyczaj w parze idzie, no to to brzmi po prostu bardziej wiarygodnie dla odbiorców propagandy.